Tam na te skały za mną, które przed chwilą widzieliście, na te żleby, tam prowadzi jakiś szlak, co ciekawe. Tutaj dosłownie za mną w tej chwili szlak na Col de la Schlucht. Tu już nawet niedaleko, bo trochę ponad dwie godziny i można by iść z powrotem na Sentier des Roches. No ale ja Was zabieram do celu, którym jest kolejne jezioro Lac de Truite, Lac Forlet i jeszcze kilka innych nazw. Pół godziny, dwie godziny do Lac Noir. Ogólnie ta trasa powinna zająć około pięciu godzin, mi oczywiście zajmie więcej, yy, klasycznie z nagrywaniem. Może nie będzie tak źle. Obecnie jakieś trzy i pół godziny za mną, jakieś dziewięć kilometrów, <laughs> czyli niedużo. No ale tak jak wspominałem, z tym nagrywaniem vloga to właśnie tak trochę wygląda. No i zdaje się, że jestem na dobrej drodze. Bardzo tu jest ładnie. Zobaczcie sami. Rzeczywiście, tak jak wyczytałem na vlogu Mus Mozołu, zejście do tej, chciałem powiedzieć do samotni, zejście do Lac du Forlet z tej perspektywy wygląda jak samotnia w Karkonoszach. Kto jeszcze nie widział, to zachęcam na moim, w, nie w, nie w tej playliście vlog, ale na kanale można znaleźć jeden z pierwszych w sumie filmów, jeśli nawet nie pierwszy, z wejścia na Śnieżkę. To tam między innymi można zobaczyć samotnie w Karkonoszach. No wygląda to przepięknie tutaj. W tym takim zagłębieniu żleby, jeziorko polodowcowe na dole, schronisko, można coś tam zjeść, nawet zejście podobne trochę jak do samotni. Takie kamieniste, strome, tylko że tam jest trochę więcej chyba gęści drzew.
No i dotarłem do drugiego z trzech dzisiejszych jezior. Rzeczywiście jak się tutaj schodzi, to widok z góry jest bardzo podobny do tego karkonoskiego, do tej karkonoskiej samotni. Tutaj na miejscu wygląda to już troszkę inaczej. Jezioro jest za mną. Ono jest oczywiście dużo mniejsze od Jeziora Białego. Tutaj za mną jest jezioro. Nie wiem, czy je dobrze widać. Dużo ciekawsze widoki rzeczywiście, jak się schodzi z góry. One jest tutaj. Co ciekawe, tam kawałek dalej przy drodze jest Auberge du Forlet, czyli schronisko. Można się napić piwa, kawy, zjeść coś. Natomiast yy, nie zatrzymywałem się tam, bo jezioro od tej strony jest tak porośnięte, że nie widać go w ogóle w zasadzie z tego schroniska. Te skały zrębowe za mną są przepiękne. Yy, być może coś tam uda się pokazać, może coś zobaczycie za mną. No to też naprawdę robi fajne wrażenie, yy, właśnie jak się jest na szlaku, cały tył. Tutaj jest dużo takich jakichś mniejszych skałek. No i drut, teoretycznie nie wolno tutaj wchodzić. A nie wszyscy się tym przejęli. No ja sobie usiadłem tutaj, gdzie można, na kamieniu. Mamy piknik. I idę dalej. Zejście tutaj do Lac de Forlet, powiedziałbym, jest takie dosyć różnorodne. I no nie jest to jakaś niesamowicie ciężka wspinaczka, której, e, która mogłaby sprawić trudności, ale myślę, że warto być ostrożnym, bo miałem e, przyjemność, to może złe <laughs> słowo, ale miałem okazję widzieć e, drobny upadek. E, ogólnie jest tak, że najpierw jest stromo, jest duży taki jest piasek, drobny żwir, e, niezbyt, niezbyt jest to twardy grunt, w związku z czym łatwo na tym pojechać i właśnie taką sytuację widziałem. E, później kawałek e, przez, przez szlak przebiegają różne strumienie i w zasadzie dosyć długi odcinek szlaku trzeba iść po błocie, zupełnie normalnie po błocie. No a później już jest las, e, bardzo przyjemny odcinek ten ostatni. No i tutaj idę znaleźć szlak do Jeziora Czarnego i idę dalej.
No i skoro jestem na szlaku wokół trzech jezior, to e, no jakby dosyć proste było to, że wyjść dalej trzeba przejść wokół Lac du Forlet, który widzicie tutaj za mną i z tej strony chyba, no zdecydowanie z tej strony jest to ciekawszy widok, ponieważ no tutaj jest panorama na jezioro i właśnie te skały zrębowe za nim. Z drugiej strony w ogóle brzeg jakby od strony drogi jest porośnięty drzewami, więc jakby w ogóle nie było widać tego jeziora. No tu jest bardzo przyjemnie. Tu jest bardzo przyjemnie. Nawet nie wiem, czy sobie tu na chwilę nie przycupnę na tym kamieniu. W każdym razie zmierzałem do tego, że jezioro należy obejść koło i później po przeciwległym brzegu jeziora, przeciwległym w stosunku do tego, od którego przyszliśmy, jest już znak. I tam był wcześniej znak oznaczony żółtą, żółtą kropką w kierunku Lac Noir, a tutaj jak gdyby tam przed chwilą był jeden znak, tu już jest drugi znak Lac Noir oznaczony czerwoną kropką, ten sam w kierunku Lac Blanc, który będzie naszym docelowym punktem. Moment, może się tu dostanę. Ło! What? To jest wszystko dosyć fajnie, wyraźnie oznaczone. Czyli przechodzimy przez to jezioro za około godzinkę. W moim tempie jakieś trzy i za jakieś pięć godzin yy, białe jezioro. No i od razu jak się, pewnie mnie teraz nie widać w ogóle, od razu jak się wejdzie yy, za tym znakiem na drogę, to od razu pierwsza w lewo i jest taka dosyć stroma kamienista górka, więc jednak będę jeszcze się troszkę wspinał, a następnie znowu stromo w dół prawdopodobnie, bo to nie jest duży odcinek, już długi odcinek, więc jeszcze wchodzimy jednak trochę wyżej. Ten moment szlaku od Lac du Forlet do Lac Noir chyba taki najprzyjemniejszy do tej pory. No może też, nie wiem, ten moment dnia wcześniej było mocno wietrznie, bo przecież ta łąka u góry e, też przepiękne miejsce, tylko że tam było tak trochę szaro, nie było słońca, więc może też pogoda się do tego przyczyniła. Natomiast tutaj jest tak, że jest płasko, e, w miarę fajny, przyjemny grunt. To jest taki przyjemny spacer, trochę mi to przypomina drogę ze Skrzycznego w stronę Malinowskiej Skały. Miejscami się idzie wśród drzew, za chwilę wyłania się jakieś takie fajne pastwisko, panorama na Wogezy. Bardzo taki chillujący spacerek.
Polecam. Ok, dalsza część szlaku delikatnie w dół, bardzo szeroko, wygodnie. No i to jest taki moment, który łatwo przegapić. Pomyślałem o tym, że może warto taką wskazówkę zostawić, dlatego że yy, no ja sobie szedłem tą szeroką drogą i zobaczyłem, że tu jest jakiś znak stromą drogą do góry. I ten znak wskazuje, że za trzydzieści pięć minut, idąc tam w górę, skąd przyszliśmy, dojdziemy do Lac du Forlet. Ale tu jest jeszcze w drugą stronę Tour du Lac Noir, dwie godziny, niebieskie oznaczenie. Natomiast to jest prawdopodobnie jakaś wycieczka wokół tego Jeziora Czarnego. Natomiast my, o, tylko poczekam chwilę, żeby wszystkich przepuścić. Bonjour.
Euh, Lac, Lac Noir et après Lac, Lac Blanc.
Ok, merci. Ok, a więc schodząc tutaj w dół, e, tą ścieżkę jest łatwo przegapić i trzeba skręcić w prawo. Hop, i tu jest oznaczenie e, Lac Noir. Tym szlakiem trzeba podążać. E, Orbey to jest nazwa miejscowości. E, tam znajduje się parking między innymi e, przy Jeziorze Białym. Tam też zaparkowałem za dwie godziny, a dziesięć minut, piętnaście minut do Jeziora Czarnego. I tu już jest takie strome, kamieniste schodki, ale tam dalej widzę już bardziej stromo, ale, ale równo. To właśnie jest Lac Noir. Wydaje mi się, że z wszystkich trzech jezior, które dzisiaj zobaczyłem, to ten właśnie zbiornik jest zbiornikiem sztucznym. Na pewno widać tutaj pracę człowieka. Dodatkowo fakt, że jest to teren elektrowni wodnej, tam po drugiej stronie. No to raczej jest to zbiornik sztuczny, ale już nie zmienia to faktu, że jest to przyjemnie umieszczone jezioro pośród tych wszystkich skał. No i standardowo oberża, czyli tak jak u nas wszędzie w takich bardziej popularnych miejscach schroniska. No i tyle. Dojście tutaj od tego momentu, od tego rozdroża, gdzie wam, które wam pokazałem. Dosyć strome, kamieniste, trochę niebezpieczne, dlatego no ja w takich miejscach po prostu nic nie nagrywam, bo schodzę po szlaku i jak gdyby skupiam się na tym, gdzie idę. No pozostało mi tylko wrócić do Jeziora Białego. Już mam jakieś różne przemyślenia na temat całego szlaku, ale może to zostawię na koniec. Natomiast jeziora, jeśli chodzi o same jeziora, to chyba najbardziej podobało mi się właśnie to jezioro, mimo tego, że najmniejsze, to jezioro Pstrągów, Lac de Forlet. Tak, bardzo przyjemne miejsce. I tam żałuję, że nawet chwilę dłużej sobie nie posiedziałem, ale całość tego szlaku zajęła mi dużo czasu. Za dużo. trzynaście kilometrów teoretycznie i albo mam źle skalibrowany zegarek, albo mylą się, mylą się przewodniki, albo ja gdzieś zabłądziłem nieświadomie, ale raczej nie. Nie, no raczej nie. Yy, więc Nie wiem, teoretycznie trzynaście kilometrów, a myślę, że jeszcze e, około dwóch, trzech może do, do Jeziora Białego. Honda Africa Twin, przepiękny motocykl. E, nieważne. E, straciłem trochę czasu pod tym Czarnym Jeziorem, bo spotkałem mieszkających w Strasburgu Polaków. E, chwilę sobie pogadaliśmy. Mega zazdroszczę mieszkać w Strasburgu, tak pozytywnie zazdroszczę. A o Strasburgu też odcinki polecam obejrzeć i będziecie wiedzieli wtedy, czemu zazdroszczę, ale nieważne. E, szlak wokół Trzech Jezior, jeśli chodzi o... No tu w ogóle chyba nie powinien być, bo stoję na drodze. Przejdę sobie tutaj, o. Jeśli chodzi o Jezioro Czarne, jest jedynym, którego jakby nie obchodzimy naokoło, tylko mijamy jeden jego brzeg, wychodzimy jakby do drogi i przed, przed tą oberżą trzeba skręcić w prawo, tak jak, tak jak ulica prowadzi. No stąd pewnie nie będzie widać, ale tu już jest znaczek. Generalnie szukamy żółtego prostokąta. Sentier Cornelius, czyli droga Korneliusza, Lac Blanc, około godziny. I to jest tak, że no, ona tutaj jakby prowadzi kawałek, kawałek dosłownie, nie wiem, dwadzieścia metrów, pięćdziesiąt wzdłuż asfaltu i później już e, wchodzi się, wraca Africa Twin, tak? No naprawdę. Dobra, jeszcze popatrzcie, co za cudo. E, no i tą ścieżką do tyłu, do tyłu, <laughs> do góry. Około godziny do Lac Blanc. No, ta ścieżka z Jeziora Czarnego w kierunku Jeziora Białego, no to taki spacer przez las. Stromo na początku, to chyba było nawet widać tam przy drodze. Może pięćdziesiąt metrów takiego trochę bardziej stromego wejścia, a później już tak przyjemnie spacerek po lesie. No i myślę, że to już jest niedaleko celu. Rano, kiedy tutaj przyjechałem, parking był niemalże zupełnie pusty. E, teraz po południu, <laughs> teraz po południu jest trochę więcej samochodów, dużo więcej, jest, jest duży ruch. Daleko myślę temu do tego, co się dzieje w Polsce w górach. Tym bardziej, że ja przyjechałem o ósmej trzydzieści i jak gdyby e, dalej było pusto. E, ze wszystkich szlaków, które odwiedziłem tutaj w Wogezach, zdecydowanie ten jest najliczniej odwiedzany i myślę, że są ku temu liczne powody. Myślę, że Sentier des Roches zrobił na mnie większe wrażenie i jest w sumie ciekawszym szlakiem, ale, ale ten też jest fajny i myślę, że to jest taki mój numer dwa w Wogezach na dzisiaj, po Sentier des Roches i wejściu na Leonek, szczyt Honek po naszemu. Fajnie, ta ostatnia końcówka tutaj, wspominałem Wam jeszcze przed chwilą o tym, że, że tam pod górę przez las kawałek, później też taka fajna droga, a chwilę po tym wyszedłem na w ogóle zupełnie płaską Drogę szeroką, już taką autostradę do tego Białego Jeziora. Na końcu trochę oszukałem, przyznam szczerze, bo żółty szlak prowadził jeszcze tam kawałek przez las, a tam przy końcu można wyjść już na asfalt i dosłownie z trzysta metrów do parkingu, więc trochę sobie skróciłem tą końcówkę. Fajnie, fajnie, że tu przyjechałem tym optymistycznym akcentem. Niestety żegnam się z Wogezami, nie wiem czy na zawsze, tego trudno stwierdzić. Natomiast na długi czas po Ballon d'Alsace, który był moim pierwszym szczytem od jeziora Lac d'Alfeld, jak najbardziej polecam, fajnie. Grand Ballon nie zrobiło na mnie takiego wrażenia trochę. Może też miałem taki dzień mglisty, deszczowy i no jakoś Grand Ballon jest najwyższym szczytem Wogezów, ale jakby ten szlak zupełnie mnie nie ujął. Sentier des Roches to jest absolutnie perła w koronie Wogezów i od tego trzeba zacząć. Jeżeli będziecie kiedyś odwiedzać Wogezy, zwiedzać Wogezy, to Sentier des Roches i szczyt Honeck to jest w ogóle miejsce, w którym zaczynacie, a myślę, że drugie miejsce, do którego warto wpaść, to jest właśnie, właśnie tu, gdzie byłem dzisiaj, ten szlak wokół Trzech Jezior. Także dzięki e, Mus Mozołu za dobrą podpowiedź, pozdrawiam. No i później Ballon d'Alsace i tam jak gdyby dalej, bo tutaj możliwości eksplorowania jest wiele i na przykład Grand Ballon. Ja na Grand Ballon poszedłem z takiego miejsca, gdzie dosyć wysoko podjechałem samochodem, to był krótki szlak przez las, Grand Ballon, koniec. Natomiast no, można gdzieś tam właśnie granią i od Ballon d'Alsace dojść do Grand Ballon. To jest wszystko połączone trochę, jest tak wygląda jak u nas na Śląsku w Beskidach, ten główny szlak beskidzki, który spina to wszystko. Więc tutaj możliwości jest pewnie wiele i pewnie dużo fajniej byłoby mi, gdybym odwiedzać Grand Ballon, gdybym wybrał inny szlak niż takie bezpośrednie wejście. No ale fajnie, jak gdyby żegnam się z Wami z Wogezów, do zobaczenia na szlaku.